Zobaczcie na cały ten rząd. Zobaczcie na Ziobrę, który toczy teraz walkę w obronie tego kuratora, który te bzdury w Łodzi opowiadał na temat ideologii L G B T. Piotr Kraśko wczoraj znakomicie załatwił niejakiego Jana Kantaka, młodego, ambitnego posła od Ziobry, jego chyba rzecznika prasowego z Ministerstwa Sprawiedliwości, który zgadał te bzdury o ideologii L G B T i Kraśko mu zadał pytanie, proszę wymienić pięć podstawowych punktów, pięć podstawowych założeń ideologii L G B T. I a, zaczęło się. Bo opowiadać o ideologii L G B T to y, można, ale jak wytłumaczyć, co to jest ta ideologia L G B T, którą oni sobie wymyślili? Po to, żeby mieć jakiś ideologiczny emblemat, symbol, y, który pozwoli jednych ludzi y, szczuć przeciwko drugim, to już się nie da zrobić. Proste pytanie, słyszysz o ideologii L G B T? Proszę wymienić mi nie pięć, trzy podstawowe założenia ideologii L G B T i później porozmawiamy, czy ona rzeczywiście istnieje y, w, i, y, i o co w niej chodzi. Sprawdzam. Najprostszy, najprostszy mechanizm. Bajzel, który oni w państwie robią i z państwa robią, jest absolutnie legendarny, jest epicki, jakby powiedziała młodzież. Co my dzisiaj mamy? Ideologię L G B T, walki o to, o pomniki, o tysiące różnych... To, to jest dzisiaj coś, co powinno nas zajmować? Kiedy ludzie umierają, kiedy ludzie siedzą w domach, nie wiedząc, kiedy wyjdą z kwarantanny, kiedy wirus rzeczywiście idzie z drugim uderzeniem, to my będziemy walczyć z ideologią L G B T? Czy, czy słyszeliście o większym idiotyzmie? Czy słyszeliście o większym odklejeniu od rzeczywistości? Bo ja nie. W, musimy zbudować sprawne państwo, które będzie walczyło o swojego obywatela, o każdego z nas, przy użyciu procedur i narzędzi, które ma do dyspozycji, a nie wymyślało durne ideologiczne wojenki, których nawet samo, jak później jest przyciśnięte do ściany, nie potrafi uzasadnić.